Don't be surprised, sparkle in your eyes, it takes me all the way. High up above, while I was down below. I'm getting carried away.
Dzień dobry Państwu. Jak co środę spotykamy się w programie Inteligencja i Inteligentni. Dziś moim gościem jest profesor Sławomir Patyra, profesor w Katedrze Prawa Konstytucyjnego. Nie będę ukrywał, że jesteśmy kolegami w jednej katedrze, ale skoro zbliżają się wybory, to witając Ciebie bardzo serdecznie, chciałbym dzisiaj porozmawiać nie o tym zgiełku wyborczym, jaki serwują nam politycy, ale powiedzieć przede wszystkim naszym telewidzom, naszym słuchaczom o prawie wyborczym.
Witam Cię, Jacku, również.
Bo przecież kluczem do tego, jaki będzie parlament, jest przede wszystkim prawo wyborcze. Jesteśmy w demokratycznym państwie prawa i prawo wyborcze, o które przecież tyle lat społeczeństwo polskie zabiegało, by było demokratyczne, by kreowało tą parlamentarną rzeczywistość, jest no, podstawowym punktem wyjścia do wszelkiej jakby warunkiem przedstawicielstwa. Ale jednocześnie od razu chcę ukierunkować tą dyskusję, bo mam świadomość, że w ostatnich miesiącach przed wyborami prezydenckimi, po wyborach prezydenckich wyraźnie odezwały się głosy wskazujące na poważne wady, braki, słabości polskiego prawa wyborczego, bo o jego pozytywach moglibyśmy dużo mówić. Jest to kodeks wyborczy, w końcu zawiera ogromną ilość przepisów. Ale przede wszystkim chciałbym się zastanowić nad tym, co tak głęboko społeczeństwo doskwiera, jeśli chodzi o to prawo wyborcze i na co chcielibyśmy zwrócić uwagę i chciałbym, żebyś się tą refleksją z nami podzielił.
Zacznę, Jacku, od tego, co powiedziałeś przed chwilą, czyli od na razie mało merytorycznej pewnie uwagi, że to prawo wyborcze rzeczywiście jest dzisiaj w dużej mierze poza sferą niestety wiedzy społeczeństwa, w dużej mierze, mam wrażenie, z powodu tego zgiełku partyjnego, który towarzyszy wyborom jako wydarzeniu, nie tylko politycznemu, ale przede wszystkim wydarzeniu o charakterze ustrojowym i demokratycznym. Mówimy tutaj, czy mamy tutaj rozmawiać za chwilę o mankamentach, czy ewentualnych możliwych wariantach zmian w prawie wyborczym. No niewątpliwie trzeba na to spojrzeć w dwóch płaszczyznach, to znaczy w płaszczyźnie ściśle normatywnej, prawnej, ale też w odniesieniu do tego, w jaki sposób przedstawia się percepcja wyborów jako takich, czyli troszeczkę szerzej przez opinię publiczną. Niewątpliwie są pomiędzy tymi zjawiskami ścisłe związki.
Bo na przykład taka rzecz jak słabość frekwencyjna, <laughs> albo świadomość, jakaś taki dyskomfort, z którym się w rozmowach spotykam z ludźmi, że nie mają tego poczucia więzi ze swoim przedstawicielem, że jakoś on mi się jakoś wymyka ten przedstawiciel, ten poseł, ten senator.
Zdecydowanie.
I to chyba zrodziło jakiś bardzo silny głos społeczny, że coś w tym prawie nie gra.
Zdecydowanie tak. I mamy, zauważ, od lat taki pogłos opinii publicznej, że nasi przedstawiciele oderwali się od źródeł, oderwali się od korzeni. Początkowo oczywiście pewnie wynikało to z tej bardzo prostej reguły, którą przyjęto jeszcze w roku 91, że wybory do Sejmu będą proporcjonalne. Pamiętamy doskonale to obaj, że przecież w początkowym okresie obowiązywania prawa wyborczego w Polsce, mówię o wyborach do Sejmu zwłaszcza, obowiązywała jeszcze lista krajowa. Ona już kompletnie odrywała tak naprawdę od bezpośredniego poparcia elektoratu kwestię obsady mandatów sejmowych.
I to, co powiedziałeś przed chwilą, tak, znaczy rodzaj dzikiej karty, który zdecydowanie moim zdaniem tworzył wrażenie w szeroko rozumianej opinii publicznej, że tak naprawdę kwestie tego, kto ma w tych wyborach wygrać, kto ma być reprezentantem, są poza elektoratem w istocie.
Tak, jakiś rodzaj dzikiej karty takiej, prawda?
Bo jeżeli przyjmowaliśmy, czy przyjmowano wówczas takie założenie, że partia polityczna tworzy ranking i właściwie wedle tego rankingu kilkadziesiąt osób wchodzi do parlamentu, niezależnie od tego, jakie dostanie poparcie, nie chcę tutaj przywoływać konkretnych przypadków, ale znamy i takie, gdzie no, zupełnie znikomym poparciem rzeczywistym legitymujący się kandydaci wchodzili do Sejmu, tylko dlatego, że byli no, na odpowiednio wysokim miejscu na tej liście. No potem to się zmieniło, bo w 2001 roku zrezygnowaliśmy ku, myślę, uciesze także większości społeczeństwa z tych list krajowych. Niemniej jednak to poczucie braku sprawczości ciągle jest. I to, co powiedziałeś przed chwilą o tym, że mamy problem z frekwencją. I to mamy problem, którego w zasadzie te duże, demokratyczne, w pełni klasyczne, można by powiedzieć, systemy ustrojowe dzisiaj nie mają. Mimo tego, że tam kierunek rozwoju państwa jest jednoznacznie określony od lat. Zmiany mają charakter no, czysto, powiedziałbym, kosmetyczny często.
No dobrze, wybory są dobrowolne w tych krajach, chociaż myślę, że jeszcze wspomnisz o takich sytuacjach, gdzie jest to nieco inaczej zorganizowane, ale mimo to coś jest jakiś czar w tym prawie wyborczym w rozwiniętych państwach demokratycznych, w takich państwach, które stawiamy sobie za wzorzec, że ta frekwencja jest często 70-80% przy takim samym, nazwijmy, mechanizmie jak u nas w Polsce, a u nas jest ta ciągła, nieprzekraczalna granica 50%, czyli coś odpycha ludzi od, myślę, że nie tylko atmosfera życia politycznego, bo to chyba jest główna przyczyna, ale coś musi też być w tym mechanizmie ustrojowym.
Tak. Jasne. Też, ale nie. No właśnie, zwróciłeś uwagę na ten czar i tutaj bardzo akurat dobrze to się spaja z tym podstawowym problemem, który się ostatnio ujawnił, o którym wspomniałeś, kwestia ewentualnej zmiany ordynacji wyborczej w wyborach do Sejmu, przejścia na model wyborów większościowych, bo w końcu ten pomysł z JOW-ami, on gdzieś tam w tle ma jednak chyba też takie konotacje, że patrzymy na rozwijające się, czy rozwinięte w zasadzie demokrację brytyjską czy francuską, w których system większościowy funkcjonuje. Tu zwłaszcza chcę zwrócić uwagę na brytyjską, gdzie jest bezpośrednie przełożenie kampanii wyborczej, programu wyborczego na funkcjonowanie potem gabinetu i realizację programu politycznego rządu już, a nie tylko głoszenie obietnic bez pokrycia. A z tym mamy trochę do czynienia w Polsce, jak wiadomo. I ja jestem bardzo tym przejęty dzisiaj, no, mając kontakty tak jak i ty ze studentami, kiedy pytam ich, dlaczego nie widzą tej swojej sprawczości w procesie wyborczym, przecież to jest tak naprawdę kwintesencja tego, co my tutaj dzisiaj mamy.
Tak, zasady suwerenności, to jest źrenica demokracji.
Tak, to jest sens. Zwłaszcza, że instytucje demokracji bezpośredniej siłą rzeczy są już troszeczkę demodé i trzeba sobie to jasno powiedzieć, to widać także po przykładzie tego referendum ostatniego. No to słyszę już nie komunikat tak jak jeszcze parę lat temu. Nie idziemy głosować, bo nie mamy wpływu. Ja słyszę komunikat, nie idziemy głosować, bo nas już nie interesuje to. To jest przerażające.
No dobrze, ale to w takim razie w czym
Już mówię.
upatrujesz tą niezwykłą eksplozję Jowów i to takie przekonanie, że to jest jakieś panaceum na wszystko?
Eksplozja Jowów moim zdaniem wynika z dwóch przyczyn. Pierwsza przyczyna to jest chęć zmiany dla zmiany, trochę jednak. Zmiany czegoś, czegokolwiek. Taka już troszeczkę, powiedziałbym, lekko desperacka próba przekształcenia, odblokowania może tej sceny, odblokowania tej sceny politycznej, ale paradoksalnie jeszcze powiem, że druga przyczyna to niedoinformowanie na temat istoty tego systemu, bo przecież doskonale obaj tu wiemy, że Jowy raczej w praktyce cementują scenę polityczną, a nie ją rozbudowują.
Odblokowania, dobre słowo, tak, desperacyjne.
W systemie jednomandatowych okręgów wyborczych zaistnienie, wejście na scenę polityczną nowej partii jest zjawiskiem dość rzadkim, trzeba sobie jasno powiedzieć. To prędzej w systemie proporcjonalnym się zdarza, pod warunkiem, że nie jest to taki system proporcjonalny, jaki mamy w tej chwili w Polsce, bo tu też jest dezinformacja określona, moim zdaniem, polegająca na tym, że mówimy, no tak, mamy system proporcjonalny, to znaczy nie ma głosów przepadających, tak? Jest równość w sensie materialnym. To ma sugerować, że każdy wyborca ma wpływ. Tymczasem jeżeli przyjmiemy jeszcze poprawkę na to, że mamy metodę D'Hondta, która, jak znowu to powiem, <laughs> wiemy obaj doskonale, faworyzuje duże partie. Jak weźmiemy pod uwagę ten próg 5% jeszcze, który determinuje w ogóle udział w podziale mandatów w Sejmie, to się za chwilę okaże i okazuje moim zdaniem w praktyce, że te czynniki bardzo mocno neutralizują proporcjonalną ordynację wyborczą. Wręcz stylizują ją trochę, jeśli chodzi o ten efekt ostateczny, na taki system, powiedzmy, trochę niemiecki, bardziej powiedziałbym mieszany, choć jak wiadomo mieszanego formalnie w Polsce nie ma. Jest ten proporcjonalny. Tak? I teraz co miałyby zrobić Jowy, tak jak wsłuchuję się no, z coraz większym zresztą sceptycyzmem ostatnio w głosy tych, którzy widzą w Jowach panaceum na całe to zło sceny politycznej. Moim zdaniem Jowy nie zmienią tego, co wydaje się w tej koncepcji czy w tym pomyśle najważniejsze. One nie zbliżą tak naprawdę wyborców do do przedstawicieli.
No dobrze, ale czy w takim razie tym przekleństwem jakimś, czy tym fatum, które zawisa nad mechanizmem polskiego prawa wyborczego, którego najbardziej takim jaskrawym przykładem jest ta niska frekwencja i ten dyskomfort ciągłego poczucia, że nie ma tego związku z tym przedstawicielem, byłby system, są partie polityczne, to one blokują ten układ, no bo Kukiz wyraźnie mówi, że o przecież każdy mógłby się z ulicy zarejestrować, nie musiałby mieć komitetów zarejestrowanych, nie wiem, w 21 okręgach wyborczych i nie musiałby mieć rekomendacji jakiegoś kacyka partyjnego, tylko każdy, kto odczuwa wolę Bożą, rejestruje się, zdobywa podpisy i startuje w tym jednomandatowym, prawda, w jednomandatowym okręgu wyborczym i ten, kto bierze głosów najwięcej, zdobywa mandat i wygrywa, prawda?
Jasne.
I może naprawdę przyjść z ulicy, być eksplozja takiej osoby. Czy w takim razie to blokuje bardziej prawo wyborcze, czy bardziej system partyjny?
No jak wiadomo, istnieje bezpośrednie powiązanie obu tych instytucji, obu tych zjawisk.
No właśnie.
Ja mam wrażenie, że wbrew temu, co dzieje się w tych demokracjach, no, na które patrzymy, które traktujemy jako pewnego rodzaju wzór dla nas i ich rozwiązania ustrojowe jako wytyczne, u nas niestety to nie system wyborczy kształtuje scenę partyjną, tylko scena partyjna kształtuje system wyborczy. W tym sensie, że partie polityczne na tej scenie wyborczej, w toku kampanii wyborczej funkcjonują zupełnie nieodpowiedzialnie. Kampania wyborcza stała się kampanią tabloidalną. Przecież dzisiaj tak naprawdę o żadnych programach w istocie się nie mówi. W miejsce pojęcia program pojawia się jakieś sformułowanie zastępcze strategia. Ale co to jest strategia wyborcza?
Tak. A przecież prawo wyborcze reguluje cały mechanizm kampanii wyborczej. To nie jest jakiś fragment, to nie jest jakaś peryferia prawa.
Tak, Jacku.
Kampania wyborcza jest elementem przecież silnie akcentowanym przez kodeks wyborczy.
Zgoda, ale kodeks wyborczy nie jest w stanie zagwarantować jednej rzeczy, jednego mechanizmu, jednej reguły. Że partie polityczne, które głoszą program w kampanii wyborczej, głoszą go odpowiedzialnie. Nie jest w stanie zagwarantować tego, co jest, można by powiedzieć, stałym zjawiskiem, chociażby w Wielkiej Brytanii, gdzie mamy też jednomandatowe okręgi wyborcze, a przecież nie startują tam ludzie z ulicy, bo to, co przedstawiłeś przed chwilą jako ten pomysł, pogląd najowy, to jest, mówmy szczerze, <coughs> przepraszam, to jest wyidealizowana wersja.
No radykalny, radykalny. No tak, wyidealizowany. Przecież tam też dokonuje się rekomendacji partyjnej.
Tam też partie polityczne, tak, też partie polityczne. Natomiast problem polega nasz na tym, że nasze partie polityczne głoszą obietnice bez pokrycia ciągle. A kampania wyborcza przypomina dzisiaj kampanie wizerunkowe produktów spożywczych, czy AGD, czy jakichkolwiek innych. No ale Proszek bielszy od białego.
No dobrze, to w takim razie jaki mechanizm, ale przecież muszą istnieć. Istnieje coś takiego jak pojęcie racjonalny ustawodawca, czy jakiś, istnieją takie, czy skuteczny ustawodawca. Istnieją jakieś na pewno pomysły prawne, normatywne na to, aby jednak to udoskonalić, aby to polepszyć. No nie, przecież wiele państw przechodziło przez takie impasy.
Tak, zdecydowanie tak.
A my przecież w Konstytucji Marcowej przechodziliśmy przez te impasy. Mamy całe doświadczenie kontraktowego Sejmu i tak dalej, i tak dalej. Przecież nie jedną ewolucję przechodziliśmy i dalej ciągle to jest, ta machina po szynach ospale idzie.
Powiem coś, co być może dla naszych widzów i słuchaczy będzie bardzo niepopularne, a może nawet obrazoburcze. Ale ja uważam, że zasadniczy problem niestety leży w nas jako wyborcach w tej chwili. Bo to, że się nie angażujemy, to jedno. To, że bardzo nisko wieszamy poprzeczkę kandydatom, ergo ugrupowaniom też, które w tych wyborach startują. To, że mamy cały czas takie poczucie, że coś musimy od nich dostać w zamian za poparcie, ale na to, co mielibyśmy dostać, czekamy potem cierpliwie te 4 lata, nie artykułując, nie mówiąc sprawdzam, nie żądając od naszych parlamentarzystów tego, żeby się kontaktowali z wyborcami, żeby te spotkania były regularne, żeby zdawali sprawę. System proporcjonalny wcale nie stawia tamy tego typu zachowaniom. To w tym widzę problem zasadniczy. I to jest pewien mechanizm łańcuchowy, bo wybieramy słabych ludzi do parlamentu. No niestety tak ja to widzę jako niezależny zupełnie człowiek, bo ja, jak wiesz, w polityce nie funkcjonuję. Co sobie zresztą bardzo chwalę. Wybieramy słabych ludzi do parlamentu. Ci słabi ludzie kreują pewną wizję, taką ad hoc, na rzecz kampanii wyborczej, gdzie beneficjentami tak naprawdę tego najważniejszego, jak obaj to dzisiaj stwierdziliśmy, wydarzenia w demokracji stają się nie wyborcy, nie suweren, nie elektorat, tylko stają się firmy, które przygotowują kampanie wyborcze. No niestety tak to moim zdaniem wygląda dzisiaj. Nie sprawdzamy tego. Jednocześnie też bardzo niski jest poziom świadomości społecznej. A propos...
Ale prawo daje nam takie możliwości, czyli w takim razie jednak akcent kładziesz na to zbyt słabe angażowanie się w wykorzystywanie jednak tych mechanizmów, czyli...
Tak! Tak, tylko nie jestem w stanie stwierdzić, co było pierwsze, jajko czy kura tutaj.
Aha, no rzeczywiście.
Nie jestem w stanie tego powiedzieć, bo nie jestem specjalistą od spraw, od socjologii, tak, oczywiście.
Takiej socjologii prawa, tak.
Na mój ogląd sytuacji wydaje mi się jednak, że tutaj przede wszystkim ta postawa ze strony elit politycznych decyduje o tym, że zainteresowanie nie tylko polityką, ale i prawem wyborczym i w ogóle prawem konstytucyjnym, ustrojem jest coraz mniejsze, ponieważ społeczeństwo czuje się wielokrotnie coraz bardziej wkręcane, mówiąc kolokwialnie, w kampanię wyborczą, która staje się zero-jedynkową grą pomiędzy partiami politycznymi.
Znajomością, tak, ustrojem. Kampanią samą dla siebie.
Tak, a my stoimy z boku i przyglądamy się biernie temu, no ewentualnie idziemy w odruchu czasami jakiejś odpowiedzialności za państwo albo jakimkolwiek innym, z innego powodu. Idziemy do lokalu wyborczego, oddajemy swój głos, ale tak naprawdę chyba nie łączymy jednak za bardzo tych wyników wyborów z tym, co dzieje się potem.
A gdybyś miał jakiś jeden przynajmniej pomysł, albo jedną przynajmniej instytucję, która tobie się marzy, czy o której myślisz nieraz, czy tak nieraz sobie myślisz, ach, gdyby to wprowadzić, to może by to jakoś bardziej ożyło, może to prawo wyborcze stałoby się bardziej bliższe ludziom, albo stałoby się bliższe systemu przedstawicielskiego. To co ci najbardziej przychodzi do głowy?
Pytasz o instrument prawny?
Instrument prawny.
Ha, to trudne pytanie. Bardzo trudne, bo jak wiesz, borykamy się 25 lat z tym problemem. Powiem tak, byłem przez wiele lat zwolennikiem wprowadzenia rzeczywiście systemu większościowego w Polsce, w wyborach do Sejmu również. To pewnie trochę będąc zapatrzonym w te rozwiązania, które stabilnie funkcjonują w Europie Zachodniej w tym zakresie. Dzisiaj jestem już bardziej sceptyczny wobec tego.
Czyli JOW-y nie są lekiem na całe zło.
Moim zdaniem nie, nie, absolutnie. Na pewno nie JOW-y tak rozumiane, jak dzisiaj się je przedstawia.
Trochę idealistycznie, trochę naiwnie.
Tak, jest w tym pewna naiwność. Jest w tym taka trochę dziecięca wręcz naiwność. Tym bardziej, że nie możemy abstrahować przy tej okazji od tego, że mamy JOW-y. Mamy w wyborach do Senatu przecież.
A no tak. No oczywiście, tak jest.
No i zobacz, co się dzieje w wyborach do Senatu.
Tak.
Jak wygląda scena polityczna?
Zwycięskie partie polityczne obejmują gro mandatów senackich.
Tak, jednomandatowe okręgi wyborcze utrwalają tylko wynik, który ma miejsce w wyborach do Sejmu. Senat nie jest żadną przeciwwagą, to już zupełnie oczywiście temat na inną rozmowę, bo kwestia losów drugiej izby parlamentu to jest sprawa zupełnie odrębna w tej chwili.
Tak jest, oczywiście.
Ale patrząc na to, jak funkcjonuje ta wersja systemu wyborczego w przypadku wyborów do Senatu, to trudno jest mieć naprawdę nadzieję, że JOW-y nagle spowodują tutaj rewolucję, ale przede wszystkim rewolucję też w relacjach pomiędzy przedstawicielami a wyborcami.
To dochodzimy w takim razie
Przykra to konstatacja.
dochodzimy jednak do wniosku, że kluczem jednak nie jest samo prawo wyborcze, że nawet moglibyśmy powiedzieć, że ono nie jest przecież takie złe, tylko jednak ten problem ma charakter socjologiczny, ma charakter politologiczny, ma charakter społeczny, czyli
Przepraszam. I wymiar edukacyjny bardzo istotny.
tak, czyli im więcej będziemy o tym prawie wiedzieli, im bardziej będziemy brali to prawo w swoje ręce, im bardziej będziemy partycypowali w społeczeństwie i tworzyli poprzez społeczeństwo obywatelskie, brali te mechanizmy w swoje własne ręce, tym się okaże, może się okazać, że to prawo wcale nie jest takie złe, tylko my musimy z niego lepiej korzystać, tak?
Zdecydowanie, zdecydowanie to. Musimy trochę odrobić lekcję z konstytucjonalizmu, z odpowiedzialności za państwo w tym właśnie wymiarze. Przecież wybory nie dzieją się na szczęście co tydzień. Nie jesteśmy jak Szwajcarzy przymuszani do tego, żeby uczestniczyć w referendach, w głosowaniach, czy jak Belgowie. Mamy tylko raz na cztery, czasami częściej w ramach tej wielkiej kumulacji ten moment i myślę, że my powinniśmy zmienić sposób myślenia o wyborach. Często jeszcze ten z poprzedniego systemu mechanizm tutaj mentalny funkcjonuje. Idę głosować, bo to jest mój obywatelski obowiązek. Kiedy słyszę od moich studentów, że głosują, bo to jest ich obywatelski obowiązek, irytuję się na to bardzo. Ja mówię, nie, moi drodzy. Idziemy głosować, bo chcemy, bo to jest nasze prawo, z którego korzystajmy.
Bo władza należy do narodu.
Bo jeżeli będziemy z niego korzystać w o wiele szerszym zakresie niż to obecnie faktycznie jest, a prawnie jest dopuszczalne przecież, bo nie mamy nie wiadomo ilu cenzusów wyborczych. Każdy pełnoletni obywatel, czy prawie każdy pełnoletni obywatel ma to prawo i raz na 4 lata warto z niego skorzystać, bo to będzie tak naprawdę polityków dopiero stawiało przed koniecznością poważnego traktowania elektoratu.
I proszę Państwa, pozostańmy przy tej konkluzji, bo to jest bardzo ważna konkluzja w kontekście tego, że za 2 doby już będzie cisza wyborcza, a za 4 doby już w niedzielę przystąpimy do aktu wyborczego, bardzo ważnego.
Kilka dni. Tak.
Będziemy wybierać Sejm i Senat i że tak naprawdę jednak to mechanizm wyborczy jest w naszych rękach, a nie my jesteśmy w rękach mechanizmu wyborczego. I myślę, że warto z tej rozmowy wyciągnąć wniosek o jednak jak największej aktywności, że nieobecni nie mają racji i że to my kształtujemy jednak los, bowiem jesteśmy suwerenną władzą, władza należy do narodu.
Wiemy.
Dzisiaj, tak?
Przepraszam, wiem, że ostatni głos w audycji zawsze należy do prowadzącego, ale jeśli mogę jeszcze wyrazić życzenie na koniec, Jacek, to ja mam życzenie takie, żeby nas się w niedzielę spotkało w lokalach wyborczych zdecydowanie więcej niż te 40 parę procent.
Bardzo proszę.
To tylko tyle.
Tak, i to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne. To jeszcze raz potwierdza właśnie tą konkluzję, że to jednak my trzymamy prawo wyborcze, a nie prawo wyborcze trzyma nas.
Tak. Zdecydowanie tak.
Moim gościem był dzisiaj Sławomir Patyra, profesor prawa konstytucyjnego w Katedrze Prawa Konstytucyjnego Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej.
Dziękuję.
Myślę, że w refleksjach powyborczych spotkamy się w następnym programie Inteligencja Inteligentni. Dziękuję Tobie, Sławku.
Dziękuję bardzo, Jacku, dziękuję Państwu również.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.